CarpShop Lakes. Łowiska znajdują się we wsi Żukowo, w bezpośrednim sąsiedztwie Chrustowa, do którego dojedziemy kierując się z drogi krajowej nr 11 w Obornikach Wielkopolskich na trasę nr 187 prowadzącą do Szamotuł. Łowiska położone są w dolinie rzeki Samicy, wypływającej z jeziora Kierskiego i wpływającej do rzeki Warty. Otaczają je pola uprawne obsiewane w sporej części rzepakiem, który wygląda imponująco w okresie kwitnienia. Wody te zarybiane są od 23 lat karpiem, amurem, linem i szczupakiem. Największe okazy ryb złowione przez wędkarzy ważyły 33 kg amur, 23 kg karp, 12 kg szczupak, 6 kg węgorz, 4 kg lin, 3 kg karaś i 1 kg okoń.
Witam, znajdujemy się nad wodą na Żukowie. Tutaj złapana największa moja ryba, życiówka, to jest amur 20 kg.
Są to rybki bardzo ładne. Złapałem tutaj amura 18, 12 kg i parę karpi powyżej 12, od 8 do 12 kg. Zapraszamy na wodę Żukowo.
Najstarszy akwen porośnięty jest wokół wąskim pasem trzciny z bezpośrednim dostępem do wody w miejscach stanowisk dla wędkarzy. Stanowisk jest tutaj 20. Wszystkie są szerokie, mieszczące co najmniej dwóch karpiarzy łowiących nawet na trzy wędki. Woda w tym zbiorniku jest czysta, zasadowa, co widać po pięknie ubarwionych rybach. Ukształtowanie dna nie jest równe, za to twarde lub z niewielką ilością mułu. Dozwolone jest łowienie tylko z rzutu lub za pomocą modeli zdalnie sterowanych.
Żukowo, piękna woda karpiowa, pod opieką Dawida Patlewicza, łowię na różnych zbiornikach polskich, jak i zagranicznych. Polecam tą wodę, na pewno zjawię się tutaj jeszcze nieraz.
Od kiedy opiekuje się wodą sklep CarpShop, jest o wiele lepiej, więcej ryb, piękne stanowiska, także polecam każdemu to łowisko.
Jesteśmy tutaj piąty raz. Na razie największą rybą była ryba 13 600, jeszcze większa nam się spięła tutaj praktycznie przy samym podbieraku. No i planujemy złowić tą rybkę i myślę, że w końcu nam się uda pobić tutaj nasz rekord.
Złowienie tutaj kilku karpi w godzinę nie należy do rzadkości. Obfite nęcenie sprawdza się tylko w przypadku amurów, natomiast karpie najlepiej podejść łowiąc i nęcąc punktowo z pomocą PVA. Ryby niemal przez cały rok chętnie próbują kulek o zapachach owocowych i dopiero później jesienią gustują w zwierzęcych aromatach. Największe karpie i amury nauczyły się już omijać i wypluwać zestawy karpiarzy. Trzeba tutaj dużo kombinować. Na wiosnę sprawdzają się zestawy typu kombi z miękkim i sztywnym materiałem przeponowym oraz pływającą kulką lub bałwankiem. Jesienią najlepsze efekty mają wędkarze stosujący sztywniaki i pojedyncze tonące kulki. Zestaw na ostrożnego karpia typu Wary Carp Ring czy 360 stopni to prawdziwe killery na tę wodę.
Niepowtarzalny urok ma w szczególności największy akwen, przypominający francuskie jezioro tęczowe Rainbow Lake. Przygotowane jest na nim 10 stanowisk dla karpiarzy łowiących z wywózki. Łowisko to charakteryzuje się licznymi zaczepami zajmującymi prawie połowę akwenu. Występują tutaj bardzo duże ryby od 10 do ponad 20 kg, których nie złowi się bez odpowiedniego sprzętu. Plecionki na kołowrotkach, pływaki na strzałówkach, ponton oraz echosonda to podstawa, aby spróbować swoich sił na tym prawie 30-hektarowym akwenie. Jeśli na powierzchni zbiorników nie ma lodu, łowiska czynne są od początku marca do końca listopada. Okolica jest bardzo bezpieczna. Akweny otacza rzeka i rów melioracyjny. Na łowiska wjechać można jedynie przez parking, który jest strzeżony przez całą dobę. Na miejscu istnieje możliwość rozbicia namiotu lub postawienia kempingu. Do każdego stanowiska prowadzi droga, po której można poruszać się samochodem. Zapraszamy do Żukowa.